Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko.
Jesteśmy dzisiaj na mapce, w której odbędziemy trening policyjny. Słuchajcie, zobaczymy, kto zostanie lepszym policjantem w Minecraft, także mam nadzieję, że odcineczek wam się spodoba. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie 20 tysięcy łap do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i wpadajcie na vitoshop.pl. Dzisiaj macie promocję na wszystkie gazetki, minus 50%, a jutro jest szalony dzień promocji, od godziny 10 zaczynamy i co 2 godziny będzie inna promocja na inny kod. Od 10 zaczynamy z kodem VITO 50 i wtedy od 10 do 12 macie promocję 50% na wszystkie rzeczy na VitoShopie. Później ten procent się zmniejsza, ale więcej informacji będzie na vitoshop.pl, także tam wpadajcie, a my zaczynamy dzisiejszą mapkę. Słuchajcie, jesteśmy w naszym pokoju, znaczy to jest chyba mój pokój, bo jest niebieski. Tutaj są moje ciuszki, ale tutaj mamy łazienkę, zobaczcie, jest lustro i jakie ładnie dziś wygląda. Uuu, witaj, jaka fajna czapka. Co to słychać? A ty, Bella, weź się spojrzyj w lustrze.
Ja już widziałam, jestem tak piękna, że już nie muszę tam stać.
Lepiej nie, bo pęknie. <laughs> Lepiej nie, bo pęknie. Różowa kuchnia, słuchajcie. Dobra, tutaj mamy jakieś rzeczy, tutaj jest nasz salon, ale my zaczynamy trening policyjny, czyli robimy start map.
Wyjdź stąd!
Okej, Colorado River, Modern City. Dobra, lecimy. Musimy dotrzeć do naszych samochodów, znaczy naszych pojazdów, którymi przedostaniemy się na trening policyjny, także lecimy, słuchajcie, i zobaczymy, co tam na nas, jakie pojazdy czekają.
O.
Na pewno windą można było zjechać. Ona zaskoczyła. Na pewno windą można było zjechać, ale ja zszedłem po schodach. Tak jest winda tutaj. No dobra, nie, to spoko. Czy można... O, jest tutaj wyjście, dobra, idziemy. Ej, dlaczego drzwi się pojawiły mi przed nosem? What? Jak je otworzyć? Ej, nie, nie tu poszliśmy.
O.
Czekaj, jeszcze niżej można zjechać? Tutaj jest jakieś wyjście inne.
Gdzie?
Może tu będzie przejście. Tak, tutaj, dobra, znalazłem wyjście.
Gdzie niby?
Dobra, jesteśmy.
Tutaj.
Okej, są nasze pojazdy. Co to jest za pojazd? To jest fotel ze śmigłem.
Co?
No serio, fotel ze śmigłem.
Ale śmieszne, na czymś takim nigdy nie byłam.
Jak tym się lata? Jak tym się lata? Wow! Spację! I do góry!
Ej.
Oh my god! <laughs> Co tu się dzieje?
Trzeba długo ją podtrzymać.
No nie! <laughs> Dobra, lecimy tutaj, gdzie pokazuje nam kompas, także lecimy tędy.
O.
Ale epickie to jest fotel ze śmigłem, słuchajcie.
Ma.
To jest nasz dzisiejszy pojazd. Okej, widzę już posterunek policji tutaj, zobaczcie, jest posterunek policji, dobra.
Uh-oh.
Są tutaj... Nie! Wyskoczyłem z mojego pojazdu! Wow! Prawie już bym padł. Dobra, mamy tutaj samochody policyjne, widzę jakieś, wozy policyjne, dobra, ale my musimy wejść chyba do środka. Także ja wyskakuję, gdzie jesteś? <laughs> Bella jak wleciała.
<laughs>
Dobra, lecimy do środka. Ej, nie, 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 nie.
To.
Coś mi tu pokazywało.
Gdzie jest mój kompas?
Ej, zniknął mi też kompas.
Czyli tu musieliśmy przyjść.
Dobra, chyba wchodzimy tutaj, dobra. Trochę mało wyjaśnione jest, ale okej. Garaż, dobra.
Garaż.
Garaż nie. Meeting room, classroom. O, to tutaj będzie, dobra.
Siema.
Cześć, Evelyn! O, cześć Evelyn, to jest policjantka.
Fajne imię.
Welcome to police training, we are about to begin, grab the seat and... Dobra, prepare for lesson one. Dobra, będzie pierwsza lekcja. O, nieźle. Well, I guess it's only going to be two showing up.
Siedzę w pierwszej ławce.
Czyli <laughs> tylko dwóch nas będzie na lekcji. Let's get to suit up, head over to locker room. Dobra, idziemy do locker room, żeby się przebrać.
W stroje policyjne, także mega epicko. Gdzie jest locker room? Tutaj, dobra.
Ciekawe, czy będzie różowy.
O, są... Dobra, mamy tutaj.
Dla mnie?
O, buty są jeszcze jakieś, dobra. To buty komuś innemu zabrałem.
Ja sobie to wezmę.
A czy czapka policyjna będzie jakaś?
O i sobie to wezmę.
Nie ma czapki policyjnej.
Nie ma czapki.
Dobra, zakładamy. Ej, nie ma czapki normalnie, jestem tak...
Ha!
Ej, to jest dziwne, powinna być.
Trudno.
Ej, patrzę.
Idźmy.
No nie, no nie ma. Dobra, gdzie teraz?
Cześć, Ewelyn.
Alright, now you're suit up over to shooting range to pick up weapons. Dobra, idziemy do shooting range. To jest tutaj, okej. Wow, czyli to jest strzelnica. Dobra, mamy strzelnicę, mamy tutaj bronię. Rifle. Po jednej weźmy sobie, spokojnie, nie bierz wszystkiego na raz. Shotgun i pistol. Dobra, ja mam shotgun, pistol, rifle i assault rifle.
Ha?
Dobra, i teraz weźmy sobie broń, amunicję do tego.
Aha.
Okej, dobra, mamy pistol.
Dobra.
Przeładujmy. Tak wygląda mój pistolet.
Mam.
Okej, dobra. Ładuje się.
A mój?
R musisz, żeby przeładować, wiadomo, dobra.
Ha, wiadomo.
Celujemy i tam...
O, ale fajnie się ładuje.
Trafiłem? Nie.
A jak to?
Ej, nie trafiłem. O, trafiłem! To czerwone.
A jak masz ten?
Prawym przyciskiem myszy.
Nie.
Pyk.
U mnie to nie działa.
No jak?
U mnie działa co innego.
Co ty, czemu ty C zrobiłaś sobie?
No, bo tak mam ustawione.
Ale Bella, to tak się celuje, to jest prawy przycisk myszy, pójdź C.
Wiem, ale o, teraz zadziałało.
No. Ja ci zabiorę tamten. Dobra, okej, resetujemy, jeszcze raz robimy.
Dobra.
Tylko inną bronią. Pyk, dobra, reset.
Inną bronią.
No spróbujmy jakiś inny.
Dobra.
Mamy shotgun.
Ładuj się.
Wow, ona już nam kazała ten pójść, dobra, ale my jeszcze przetestujemy. O, to jest będzie fajna broń. Wow! Ty masz, zniszczyłem cały ten. Snajperka.
Pik.
Snajperki nie załadowałem.
Muszę załadować też.
Dobra. Boga. Pęk!
<laughs> Wszystko zniszczyłam.
Wow, jak... Dobra, jeszcze shotgun mamy. Dobra, ja przeładuję sobie wszystkie bronie. Przytrzymać trzeba R czasami, żeby wszystko załadować.
Ty tylko jedno zniszczyłeś.
Dobra, to przeładujemy jeszcze sobie. I idziemy do Evelyn, żeby kontynuować.
Ja mam tylko dwie bronie.
Jak bitwie?
Przepraszam bardzo.
No to dlaczego nie wziąłeś sobie wszystkich?
Co oszukujesz? O, patrzcie go.
Masz? Dobra, ja idę już.
Patrzcie.
Idę do Evelyn, co ona tutaj pisała? Head to the garage to meet Jeremy and... Dobra, idziemy do garażu w takim razie. Schowajmy broń, bo normalnie się nie chodzi z bronią w ręku.
Okej. No dobra. W porządeczku.
Wiesz o tym czy nie? Dobra, idziemy do garażu, zobaczymy, co tutaj... Uuu!
O, moje auto!
Okej, ej, tu jest gościu. Ty z gościem jedziesz?
No.
To ja jadę z dziewczyną.
Dobra.
Dobra, okej, jest. M, syrenę. Ej, nie działa. Wow! Działa syrena! A N co to było?
Syreno. Nie wiem.
N, stop siren i horn.
Dobra.
Dobra, to jest...
Pip, pip. Pip, pip.
Okej, czyli tu włączamy i wyłączamy syrenę. Dobra, jedziemy.
Dobra.
Czekajcie, jak to otworzyć trzeba.
Trzeba wcisnąć.
Oj.
A ja nie otworzę tego. Muszę wejść w auto.
Ja ci otworzyłem, dobra.
Teraz.
Stój, mój samochód! <laughs> Dobra, jedziemy, co teraz?
Ej, o, Włączyłam.
Ej, włącz sygnały na M.
Dobra, co teraz? Hey you two, open the garage door and hop in. Dobra, Jeremy and me and we go to out to on the job.
Ale fajnie.
Dobra.
GPS! Dobra.
A GPS, dobra, mamy, okej, jedziemy. Na sygnale, a co, od razu?
Jedźmy!
<laughs> Jedziemy na sygnale od razu.
Jedźmy.
O, to jest straż pożarna.
Dobra, okej. Bip, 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 bip.
Bip, bip.
<laughs> Fajnie.
Sygnały włączone, dobra, jedziemy.
O!
Bella też jedziemy na akcję, jedziemy na akcję.
Benzynę trzeba.
O, stacja benzynowa.
Dobra, dobra.
O, coś w stacji benzynowej chyba się stało.
No. Tak?
Tak, tak, tak.
O, tutaj?
Chyba tutaj, dobra, ja to zaparkuję.
Coś wybuchło?
Wyłączę syrenę. Pyk, okej, dobra.
Dobra, to ja też wyłączę syrenę.
Idziemy tutaj, to chyba coś tu się stało.
Okej, idę stąd.
To jest... Ej! To jest... Uważaj! To jest złodziej!
Strzela!
Złodziej, złodziej, strzela do mnie! Zaraz mnie załatwi, pomocy!
Tak to nie będziemy.
Dobra, załatwiony.
Ha, ha, ha.
Ej, to jest clown jakiś.
<gasps> Ty, klaunie?
Wow! Siema, clown. <laughs> In the mean to code 1065, dobra. Bank of Instruction. Czekajcie, czy tutaj to było? Czy tu było właśnie włamanie? Chyba tak. Ale teraz idziemy na kolejną akcję. Dobra, tutaj klienta, znaczy tutaj załatwiliśmy sprawę.
Klienta!
Znaczy z tego sprzedawcę obroniliśmy. Jedziemy dalej!
Dobra, jedźmy dalej.
Jedziemy dalej. Czekajcie, tam nam pokazuje, że w banku coś się wydarzyło chyba. Chodnikiem, a co?
No właśnie widzę.
Na akcję chodnikiem można jechać.
To nieźle. A jak nie będzie przejazdu?
Jedziemy, słuchajcie, ale akcja. Ja nie wiedziałem, że tu od razu tak się zacznie taka akcja.
To będzie zabawnie.
Podszedłem do tego złodzieja, a on, wiecie, we mnie od razu wycelował.
Ło, jaka piękna fontanna.
Dobra, okej, jesteśmy przy banku. Uwaga, przygotujmy się. Uważaj, uważaj, uważaj.
Co? Nie ma nikogo.
Powoli, powoli idźmy.
Ja muszę inną broń sobie tutaj dać.
Ej, to nie jest bank? To nie jest chyba ten bank.
Nie wygląda za bardzo jak bank.
Czekajcie. Ej, to chyba dalej musieliśmy jechać.
Gdzie ten bank, Vito?
Chyba tutaj?
Gdzie?
Czekajcie, gdzie jest bank?
A gdzie ty jesteś już?
Ja nie wiem, no bo mi pokazuje, że to chyba tu?
Ha?
Chyba tak, bo tu jakieś zamknięte drzwi, ale nie można wejść.
Aha.
Dobra, a tutaj? Nie.
O, ja idę tam na wprost.
Czy to nie jest ten nasz budynek, w którym my mieszkamy? Ej, dobra, idę po auta, bo nie będę tutaj chodził.
N. No dobra, to ja też.
Przecież idę, wracam po auta.
Dobra, to ja wracam.
Pokazuje nam tutaj gdzieś, że mamy pójść. Czekajcie. Robbery in progress, we have to get moving to the Colorado Bank. Dobra, czyli do banku musimy dotrzeć.
Tak.
Musimy znaleźć bank. No dobra, jedziemy tymi autami. Myślałem, że to jest już tutaj, że dojechaliśmy, ale jednak to nie jest ten bank. Więc musimy go znaleźć.
Dawaj, czekam.
Już wsiadam.
I o, ja włączam.
Włączam sygnały.
Dobra.
I jedziemy, dobra.
N.
Jedziemy tutaj chodnikami, a co?
Dobra, w porządku. My możemy.
Wow! Nie wiem, czy tak trafimy, ale może się uda.
Okej. Tu.
Dobra, jedziemy. Tak, to jest ten nasz budynek, z którego my wyruszyliśmy, tak.
Nasz budynek?
Tutaj mieszkamy.
Ała!
Dobra, jedziemy.
Drzewo zaraz jadę. Dobra.
Jeszcze dalej, popatrzcie. To jednak to było mega daleko, a ja myślałem, że to już było tu.
To pewnie będzie ten.
Nie, jeszcze nie chyba.
Nie?
Jeszcze dalej każę jechać.
Taki duży?
To chyba jest tu.
Tu?
Chociaż czekajcie, jeszcze nie pokazuję, że to tu.
Kiedy?
Więc jadę dalej prosto, no.
Ten biały? O, o.
Ej, nie wiem, jadę dalej, bo tutaj coś skręcić każe.
O, o.
<laughs> To jest woda jakaś, gdzie ja wjechałem. Dobra, trzeba było jechać drogą lepiej.
No. Ale prosto niby każe, nie?
<laughs> Dobra, no bo niby teraz tutaj jakoś chyba.
Jadę wodą.
Okej, you two, it's up to save the day. No jedziemy przecież! O! Są tu samochody policyjne, dobra! Czyli tu grubsza akcja. Czekaj, tylko wyłączę sygnały.
Tylko że coś mi się stało.
Co? Gdzieś wjechałeś w drzewo po prostu.
Oj. No.
Dawaj, bo tu już jest akcja, już tu znalazłem złodziejaszków. Nie, to policjanci.
No to co ty?
Dobra, policjanci, ale tutaj jest akcja.
Ha!
Patrzcie, ile policjantów jest. Dobra, idziemy.
Stój! Moje auto pojechało!
Gdzie?
Tam!
<laughs> Dawaj, wyciągaj broń, lecimy tu na akcję. Uwaga, musimy pomóc im.
O, o.
Dobra, nie wiem, którzy to złodziejaszki. Oła, strzeliłaś we mnie chyba.
Nie, to nie.
Oła, pomocy! Tu złodzieje, tu złodzieje.
O, o.
Dobra, załatwieni, chowaj się, chowaj się. Czy to klauny tutaj? Nie, to jest chyba gościu.
Ha!
Dobra, załatwiony.
Załatwiony.
A to kto to jest?
Okej. Nie wiem.
To chyba klient, dobra. Great work, we can go back to the police station to finish your training day.
To jest wszystko okej.
No nieźle, słuchajcie, udało nam się uratować.
Wow!
Zobaczcie, jakich zakładników tutaj mają. Niektórzy leżą, niektórzy siedzą.
O, o.
Tutaj kasjerzy normalnie, masakra, ale udało się uratować. Dziwny jest ten gościu tutaj z tymi kolorowymi włosami, wygląda jak clown znowu.
Tak, a ja nie mam auta.
Nie masz auta?
Jak ja wrócę?
Jak to nie masz?
Ty, no ono pojechało sobie dalej.
Ale gdzie?
No prosto! Tu o! W tą trawę i zniknęło.
Co?
Czy ja wsiądę do innego? No i dobra, jadę. Nie.
Wsiadłeś do innego?
Nie, bo nie jestem kierowcą.
Musisz jako kierowca wsiąść. No teraz.
No niby tak, ale nie działa, tylko obkręcam kołami.
Nie działa? Nie działa, może jest zatrzymane. Dobra, to ja jadę, może ty wsiądziesz tutaj. Tylko że ja jestem z kimś innym, to ja nie wiem, czy dasz radę wsiąść.
Trudno.
Dawaj, wsiadaj.
Na pewno nie dam rady.
Spróbuj. Halo? Z tyłu.
Gdzie jesteś? O!
Ohoho! Na pace, no nieźle!
Jestem z tyłu! Ale ekstra!
Na pace Bella jedzie. Dobra, włączam sygnały i jedziemy.
Dobra! To mi się podoba.
Ale akcja teraz, ja cię kręcę, jeszcze lepsza jak poprzednia.
Ha!
Jeszcze możesz strzelać stąd?
Celuję! No.
Nie wierzę w to.
Normalnie widzę.
<laughs> Bella tutaj, słuchajcie, no to niezła akcja.
Ha!
I gdzie jest ten posterunek policji?
Ha, ha, ha.
Gdzieś zgubiłem się chyba.
Ale ekstra!
Ej, czy to jest posterunek policji?
Widzę was. Widzę was.
Ej. Czekaj, to ty strzelasz?
To ja! Tak.
No bo ja się już przestraszyłem.
Ha. Ale fajnie.
Gdzie jest posterunek policji? Bo ona nam kazała wrócić.
Teraz shotgun.
A ja nie wiem, gdzie on jest.
Pyk! Ale fajnie.
O ja wjechałem w słup.
Fajna zabawa.
No, bardzo fajna. Tylko że ja nie mogę trafić teraz do posterunku policji, bo nie wiem, gdzie on jest.
Weź. Uważaj, bo trochę tu trzęsie.
Oho, zawiesiło mi się coś. Dobra, jedziemy.
Oho, muszę zmienić kamerę, bo nic nie widzę.
Gdzie jest posterunek policji? Halo?
No, prosto. Prosto.
No niby prosto dalej. Dobra, wyłączę te sygnały, bo już mnie uszy bolą.
Tak po ukosie. O, to jest ten? Na lewo?
Ten?
Nie wiem.
Ten niebieski.
No może. Dobra, trafiliśmy.
To jest on. Dobra. Okej.
Ej, wyłączy mi się sygnał w ogóle auta, że jakby.
Siemanko!
Dobra, jesteśmy.
Akcja zrobiona.
Siadamy. Oh no, all six of the prisoners have been escaped. Pick up. Co tam było?
Ła!
Czekajcie. Coś było napisane.
Woohoo!
Czekaj.
Ej, bo oni uciekają.
Ja muszę przeczytać. Pick, right clicking. Dobra, coś musimy. Nie, nie strzelaj do nich. Musimy jakoś ich złapać.
Złapać ich?
No ale nie wiem, bo nie mogę doczytać do końca.
A masz!
Walcz z nim, ja przeczytam do końca.
Dobra, to czekaj!
Nie, ale on mnie goni cały czas. Dobra, załatwimy go.
Chodź tu, gościu. Dobra, już mnie bije. Czytaj.
Dobra, to ja muszę przeczytać.
Ha,
Oh no, pick up the prisoner by shift, right clicking them and putting them back to the cells. Dobra.
ha, mam go!
Masz go?
Mam go!
Shift i right click.
Pa, jak go trzymam!
<laughs> Zanieś go do celi z powrotem, Bella. Jak ona go trzyma jak lalkę jakąś, co tu się wydarzyło? Musiałem doczytać, bo nie wiedziałem, o co chodzi. Dobra, mamy jednego więźnia, jest sześciu ich, więc sześciu trzeba znaleźć.
Ja nie mogę. Czekaj, bo biec nie mogę, taki ciężki jest.
O, jest kolejny, jest kolejny, dobra. Mam kolejnego. Dobra, gdzie tu jest, gdzie są cele?
Pewnie gdzieś dalej.
Tam dalej, dobra, musimy ich tam zaprowadzić wszystkich.
O, tam dalej.
Tylko że ci nas będą ganiać, uwaga!
Ale beka. O nie!
Okej, tutaj, tutaj. Czekaj, dobra.
A teraz jak ich puścić?
Otworzyć trzeba, dobra, otworzyć trzeba. Wsadź jednego i weź kolejnego, bo oni mnie gonią we dwójkę. Nie zamykaj!
Ja nic nie zamykam.
Otwórz! Zostaw go tu.
Dobra, siedź. Dobra. Chodź tu.
Dobra, mam kolejnego, ale oni cały czas nas łapią.
Dobra, mam kolejnego.
Poczekaj, musimy to jakoś rozegrać. Wiesz co, żeby jeden otwierał drzwi, a jeden niech łapie ich.
Wiem.
Dawaj, chodź tu, będziesz otwierała drzwi.
Czekaj, bo ja go mam.
Dawaj. To wskakuj do środka z nim.
Okej, dobra.
Dobra. I chodź tu, wychodź, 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 wychodź.
A, wypuść mnie!
No dawaj!
Zostawcie mnie!
No nie wiem, no to ty nie wyjdziesz.
Nie wyjdę, bo oni są okropni po prostu.
Dobra, mam kolejnego.
Dobra, wyjdę, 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 wyjdę.
Czekaj. No ale to zamykaj! Czy coś, Bella!
Dobra, zamknęłam.
Otwórz teraz! Albo złap go, złap go, bo on mnie bije. Złap go.
Chodź tu.
No złap go!
Patrz, jak on biega!
No złap go!
No, patrz, no nie mogę.
No Bella, złap go!
Pójdziesz ty do mnie, czy nie?
No! Bella, złapiesz go kiedyś?
Nie, nie złapię go nigdy w życiu.
Jejku.
O, a ten się skąd pojawił?
No jak to nie? Złap, no bo ja go wyrzuciłem.
Aha, dobra.
Złap tamtego, bo ja nie mogę tutaj wyjść stąd.
A ja teraz wejść nie mogę, bo już go mam złapanego.
No dawaj. Dobra, zamknąłem ich wszystkich i Bellę też zamknąłem.
Dobra.
<laughs> Dawaj, wychodź.
Zostawcie mnie, dobra. Wyszłam.
Dobra, zamknięci wszyscy, halo.
Zadanie zrobione.
Udało nam się. Czy sześciu mamy? Raz.
Nie.
Policzyć trzeba.
Nie widzę, bo siedzą raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Raz, dwa. Ale to jeszcze jeden gdzieś. Szukamy jeszcze jednego.
Gdzie ten jeden poszedł?
O, tu jest druga cela w ogóle. Ej, tutaj nie ma go. Dobra, idziemy go szukać.
Wiem, widziałam inne wejścia.
Może jest, słuchajcie, w garażu. Idę zobaczyć w garażu.
No nie wiem, czy on jest w garażu.
Albo tu na shooting range. O, jest, cwaniaczek, znalazłem ciebie.
A, cwaniaczek jeden.
Dobra, mam go, niosę go do celi. Otwieraj mi tylko.
Ale to śmiesznie wygląda.
Otwórz, ja szybko go wrzucę.
Może z drugiej strony chcesz wejść?
Nie, otwórz go, ja go wrzucę.
Dobra, to masz. To sobie radź.
A, wyskocz!
I co? Nie mówiłam?
No, nie mogę wejść tu.
Dawaj, łap tamtego, no. Wrzuć go, wrzuć go, wrzuć go. I wychodzimy.
Dobra.
Teraz o, dobra, ja już skończyłem.
Ej. Chciałam wyjść.
<laughs> Dostałem certyfikat, dawaj.
Ja też dostałam.
Tu, biegnij, biegnij tu, biegnij tu, ja ci otworzę.
Okej.
Pyk, dobra, zamknięci. Udało się, dostaliśmy certyfikat. Police training completed. Popatrzcie, możemy być teraz policjantami w Minecrafcie. Ten mu wsiadł na barana, serio?
Faktycznie.
<laughs> To jest niemożliwe, co się tu wydarzyło.
Ale fajnie.
Złapaliśmy wszystkich więźniów, słuchajcie, wsadziliśmy ich z powrotem do więzienia. Udało nam się przeprowadzić zgraną akcję tutaj, także wszystko się udało. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę do góry, a w komentarzu napiszcie, kto jest lepszym policjantem w waszej opinii, ja czy Bella. Także napiszcie, słuchajcie, to w komentarzu. Subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na vitoshop.pl. Dzisiaj jest promocja na gazetki, jutro mega epicki dzień promocji od minus 50 od godziny 10. Później będzie spadało, macie kod VITO50, także wpadajcie, sprawdzajcie. A ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Bella do mnie strzela.
Pa, pa!
Pa, pa!